W końcu zawitałeś w nasze progi. Zapraszaliśmy Cię już tyle razy. Brama szeroko otwarta, bo u nas nie furtką, tylko bramą się wchodzi.
No właśnie, brama szeroko otwarta. Ale domek masz ładny.
Staraliśmy się go po Podlasku trochę podkręcić tak zwanie, podrasować. O!
A ganek jaki piękny. Kwiaty, no! Paulina, zaproś mnie do środka, bo ja chciałbym twoje przetwory dzisiaj pokazać tak dla wszystkich telewidzów.
Oczywiście zapraszam Cię, bardzo Cię proszę, bo twory, przetwory, nie wiem czy za bardzo, ale zapraszam Cię do domu.
O, kto robił pająka?
Zapraszam Cię. U nas, ja oczywiście, u nas sztuka ludowa pełną gębą w domu.
O proszę, jakie detale, szczegóły.
Tak.
To ty sama robiłaś?
No nie wszystko, bo to są akurat rzeczy z podróży, ale jak widzisz, dbamy o sztukę ludową, więc u nas dużo różnych rzeczy można znaleźć z różnych miejsc, bo Włocławek u nas też króluje, pająki bardziej te tarczowe są z okolic Łowicza niż tutejsze, ale mamy też drugiego pająka, który jest bardziej tutejszy, więc no mamy...
Pięknie masz, o jak wyjście na taras, super.
Proszę, mogę Ci pokazać nasze okno na świat.
Okno na świat w Żerczycach, proszę Państwa.
Tak, okno na świat w Żerczycach, właściwie to na Kolonii, bo jesteśmy pierwszym domem jadąc od Siemiatycz, więc takie to u nas okno na świat.
A, fajnie.
Wejdę Ci w kadr, proszę bardzo. Na szeroko.
O, super.
Taka u nas wieś spokojna, wieś wesoła.
Ale naprawdę spokojna.
Kawki się napijesz z rana?
Wiesz co? Nie, ruszam w trasę. Bardzo chętnie bym teraz przeszedł do opowieści właśnie o twoich przetworach, tak? Bo tak mogę powiedzieć, z pola wzięte co jest?
Z pola wzięte to są przetwory, które tutaj powstały, dlatego że zaczęliśmy tutaj mieszkać i zobaczyliśmy, że dookoła nas są bogactwa i stwierdziliśmy, że szkoda, żeby się marnowały, więc podzielimy się z ludźmi tymi bogactwami. I tak zaczęliśmy robić nasze przetwory, więc mamy naturalne soki, syropy, dżemy, musy, kiszonki, więc wszystko, co na zdrowie wpływa, staramy się robić, przygotowywać i dzielić się z innymi.
A sok z czeremchy, to jak go się wytwarza?
Zbieramy owoce, ale rosnące u nas, że tak powiem, naturalnie, bez żadnych specjalnych upraw. Poddajemy je później obróbce termicznej, żeby pozbyć się tych takich trujących właściwości. No i później zlewamy, pasteryzujemy, pięknie ubieramy dla naszych klientów i namawiamy, żeby korzystali i się zdrowo odżywiali. Tu w ręku masz dżem cukiniowy, to jest taki fortel, żeby dzieci trochę przekonać do warzyw. W kolorze szrekowym można fajną opowieść zrobić. Mamy różnego rodzaju soki, syropy, kiszonki, owoce w zalewie, takie tradycyjne przepisy też babcine, można powiedzieć.
Mhm.
Zrobiliśmy, Paulina, fajną akcję,
Bardzo fajną akcję zrobiliśmy i
że poszło takie twój zestaw na cele charytatywne chyba, tak? Czy już nie pamiętam?
nie, właśnie chciałabym, żeby poszedł na cele charytatywne, bo wiem, że ty na kociaki zbierasz, a ja mam koty w domu, bo jestem kociara generalnie, więc bardzo chętnie bym przekazała zestaw na jakąś licytację na te kociaki, żeby można było przekazać te pieniążki.
Ach, to bardzo miło.
Także mów, co potrzebujesz, ja bardzo chętnie taki zestaw przygotuję do wylicytowania.
A, to było, wiem, taki konkurs żeśmy zrobili. Trzeba było zdjęcie wysłać z Podlasia.
Tak, tak, dla obserwatorów, tak, z Podlasia. No, no.
I ta osoba, która wygrała twój zestaw, to co napisała potem do ciebie?
Że jest bardzo zadowolona i że dziękuję za paczkę.
O właśnie, to, bo to tak jakby dotarła przesyłka, bo wiesz, na pewno słyszysz pozytywne opinie, ale tak chciałem właśnie spytać o tą jedną konkretną osobę i to bardzo miło, że to tak usłyszałem.
Dotarła, najważniejsze, tak, tak, tak.
Kiszona sałatka. Co to jest?
Tu mamy cebulę, rzodkiewkę i marchewkę. Taki zestaw do pochrupania imprezowego, można powiedzieć.
No super, to na hulajnogę jak znalazł taki zestaw.
Zestaw na hulajnogę dostaniesz bardzo duży. Myślę, że przyczepka by ci się przydała do tej hulajnogi.
Słyszycie to, co mówi Paulina? No nie, no mój plecak waży 4 kilo, a ona mi słoików.
Słuchaj,
<laughs>
na wieś przyjechałeś, więc wyjedziesz ze wsi jak prawdziwy po prostu słoik ze słoikami w torbie.
Gruszki. Oj, ale gruszek to już nie ma. To skąd masz gruszki w ogóle?
Przetwory mamy, wiesz, całym rokiem robione, więc przez to, że one są zapasteryzowane, one nadają się do jedzenia, więc to są gruszki zeszłoroczne, tak.
Nie, bo mówię, że nie ma, bo owoce zmarzły i jabłek mało będzie, wiesz, w tym roku, bo jak jeżdżę, to czereśni nie będzie, wiesz, ludzie mówią, że przymarzły, no po prostu.
W tym roku wszystkiego będzie bardzo mało, dlatego no my truskawki byliśmy na plantacji aż pod Sernakami.
Winna gruszka.
Tak, winna gruszka. Hmm?
A czy wy macie sprawdzonych? Tak, od kogo bierzecie, tak?
Tak, tak,
Sok czarny bez.
tak.
To na odporność chyba dobry czarny bez.
O, wszystkie są na odporność dobre, bo zawierają bardzo dużo witamin, olejków eterycznych, więc
Bo tu mamy sok, a tu mamy syrop. To co się różni?
tak. Soki się robi z owoców, a syropy się robi z kwiatów i robi się macerat, więc nie wyciska się samego owocu, tylko po prostu wstawia się macerat, czyli można powiedzieć taki wywar.
Taki syrop pijemy bezpośrednio, czy trochę rozcieńczamy z wodą?
Można pić bezpośrednio tak prewencyjnie jako łyżkę dziennie na dzień dobry, a można też sobie rozcieńczać w wodzie, można dodawać do herbatki, na przykład nasz syrop piernikowy, który był hitem zimowym, można do kawy też, tak, dodawać.
Łyżkę? Hit! A co ma skład? Bo pierniki, to co?
Tajemnica.
A, to tajemnica.
Tajemnica ludowa.
To może ja do ciebie na warsztaty przyjadę, to się dowiem.
<laughs> Nie, ale tak zapraszamy. A propos warsztatów, chciałabym...
Daj spokój, to jest jakaś tajemnica.
Ale a propos warsztatów, Paweł...
Wygląda na sok jakby czarownicy.
No, Może ja tak trochę wyglądam jak czarownica, ale wiesz co, to są po prostu przyprawy korzenne, które się dodaje.
To komplement.
Bardzo dobrze. Ja absolutnie uważam, że kobiety miały kiedyś mądrość ludową i ja bym chciała ją dzisiaj kultywować. Stąd też pochwalę się. Ochotnicza Straż Pożarna u nas w Nurcu Stacji organizuje w tym roku 12 różnych warsztatów rękodzielniczych, między innymi z ziołami związanymi, bo chcielibyśmy, żeby ta tradycja, kultura ludowa dalej się tutaj jak gdyby szerzyła, więc
Nie, no nie naprawdę. I takie warsztaty w jakim terminie?
całe 4 miesiące, począwszy od lipca, będą trwały w 12 różnych miejscowościach w naszej gminie i 12 różnych tematów, więc będą i warsztaty snycerskie, czyli takie drewniane ozdoby, jak u nas są na domu. Będą warsztaty rękodzielnicze, będą firanki z papieru. Dzięki Tobie pani Ania do nas zawita do gminy Nurzec Stacja.
O, widzicie, słyszycie?
Więc zobacz, zobacz, co Ty robisz, szerzysz, pomagasz tutaj wspierać twórców.
Co Hulajnoga zrobił? O, bardzo miło, nie, ja w ogóle się nie spodziewałem, ale komu dziękować za ten pomysł, że te warsztaty się będą w ogóle odbywały?
To była taka wspólna inicjatywa. Ochotnicza Straż Pożarna w Nurcu jest bardzo otwartą instytucją i bardzo chętnie się angażuje w różnego rodzaju działania. Piszą wnioski, są bardzo aktywni, starają się pozyskać pieniądze, więc w tym roku wspólnie wpadliśmy na pomysł, że robimy taką inicjatywę dla naszych mieszkańców, żeby to nie mieszkańcy jeździli na kulturę, tylko żeby kultura pojechała do mieszkańców. Stąd te 12 różnych miejscowości. Zresztą jeździsz po nich, bo warsztaty będą i w Augustynce, i w Borysławszczyźnie, i w Werpolu, i w Klukowiczach, i w Siemichoczach.
O, masz, wszędzie.
No 12 miejscowości przez 4 miesiące, więc każda sobota zapraszamy.
Wszystkie fajne, wiesz?
Warsztaty są otwarte, warsztaty są za darmo, czyli każdy chętny może przyjść, wziąć udział w tych warsztatach i zrobić coś dla swojego domu, bo zawsze z czymś wychodzi.
Każda miejscowość fajna.
Więc jak pani Ania do nas przyjedzie, zrobimy firanki papierowe, można je spokojnie powiesić w oknie i mieć trochę tej sztuki ludowej podlaskiej u siebie. Także serdecznie zapraszamy. Plakat zbiorczy już poszedł, jest na naszej stronie Spotted Nurzec Stacja, więc można sobie zrobić rezerwację daty w kalendarzu, zaplanować.
Mhm.
Będziemy robić...
Na któreś to ja przyjadę do was.
A zapraszamy Cię na wszystkie, możesz do nas przyjeżdżać.
Mi ręce się trzęsą, to wiesz, może nie wytnę z papieru firanek, <laughs> ale tego syropu z piernika to bym i spróbował, kurde.
Słuchaj, ale możesz zrobić jakieś ziołowe, tak. Kadzidła będziemy robić, będziemy miotły robić.
Kadzidła? O ludzie.
Miotła jest bardzo przydatna.
To dobra, zamienię miotłę na hulajnogę.
Tak, myślę, że zasięg możesz mieć większy <laughs> na tej miotle.
Może być bez napędu. A za zasięg, aby tylko, wiesz, mój region wschodni <laughs> złapała reszt. Dobrze, ten miotła pasuje, wiesz? Bo na hulajnodze nie mogę przez mur, a na miotle przelecę.
A na miotle przelecisz górą, myślę, że bez problemu najmniejszego.
Tak, bo ja tam bym bardzo chętnie na wioski pojechał, to wiesz, zajrzał do babci i tam porozmawiał, ale no, mur stoi, no daj spokój.
Zajrzał do nich.
To. Ja bym wam pokazał, jak te babcie <laughs>
Ja myślę, że tam mógłbyś pozbierać bardzo ciekawe opowieści.
Ja i tak zbieram codziennie ciekawe, <laughs> daj spokój, ja najbardziej.
Ja na takie opowieści liczę na tych warsztatach właśnie, bo jestem bardzo ciekawa mieszkańców tych wszystkich miejscowości, w których będziemy organizować te warsztaty i jestem właśnie ciekawa ich opowieści, czy oni tak mieli w domach, czy u nich na przykład były ręczniki obrzędowe przy ikonach, czy haftowały ich babki, matki, czy tkały na przykład, czy krajka też będzie u nas na warsztatach, więc czy krajki robiły, jakie miały stroje, jakie miały potrawy, jakie miały tradycje.
Czy krajki robiły?
No ja jestem zafascynowana kulturą ludową, więc zawsze mnie takie opowieści interesują. Śledzę Twój profil, stąd pani Ania będzie u nas na warsztatach. Także proszę Cię, więcej takich twórców u siebie zbieraj, propaguj.
A ja mam dużo twórców, tylko niektórzy mają swoje lata. Mam na przykład panią, która tam 93 lata i robi
Chodniki.
takie okrągłe, to ona na szydełku, to wiesz. Dużo mam takich osób, które no mało kto i wie.
No dlatego ludzie, którzy tak jak ja obserwują Twój profil, aczkolwiek bardzo często jest trudno go obserwować, bo tam się bardzo dużo dzieje. Ja nie nadążam po prostu tego wszystkiego obejrzeć.
Widzisz, ile ludzi pięknych?
Bardzo dobrze. I dzięki Tobie, mówię, pani Ania do nas przyjedzie.
Ja bym z waszej gminy to w miesiąc nie, bo wasza gmina to ma 20 parę miejscowości.
Tak, 25.
25 o dokładnie, no to 25 dni, dodać jeszcze ochotniczą straż pożarną <laughs> i miesiąc.
Widzisz, na 25 miejscowości, prawie w połowie, bo w 12 robimy warsztaty, więc mamy nadzieję, że ta kultura się rozprzestrzeni w taki sposób.
Fajna inicjatywa w gminie Nurzec Stacja, bardzo mi się to podoba. To tylko...
Bardzo ładnie wyglądają, bardzo fajna inicjatywa, zdolna artystka też, fajna promocja tej artystki u nas w gminie. Myślę, że
Paulina, teraz poproszę Ciebie, zamienimy się leciutko tak o, że rolami, Ty weź sobie bliżej Ciebie, tak, dobra, bo to wiesz, o tym mowa, o tym mowa.
zamienimy się rolami, pokażemy jak spożywasz. A teraz pokażemy, jak Paweł reaguje na nasze przetwory. Mam nadzieję, że się nie zatrujesz, Paweł. <laughs>
Nie. Tak bym jak deser jadł.
No bo to jest taki lekki musik.
To tyle truskawek. Dobrze.
Tak, tu jest bardzo dużo truskawek, ponieważ nie dodajemy żadnych konserwantów, żadnych cukrów żelujących, więc to są same truskawki.
Do serka wiejskiego, to słuchajcie, jakby takiego musa dodał.
Do serka, do owsianki, do naleśników, do lodów.
O, do naleśników. A daj spokój, wiesz.
Tak.
A moje, wiesz co, jeszcze nie udało się naleśników podczas podróży, wiesz. Jakiś...
Wstawiać naleśniki? Czy już jedziesz?
<laughs> Już jadę, ale to może się umówimy tak, że ja następnym razem na naleśniki do ciebie.
Oczywiście, będą gotowe, zrobimy kolejną rolkę na temat naleśników z naszymi przetworami, bo mamy i dżemik dyniowy, i cukiniowy, i będziesz mógł próbować i mus gruszkowy, i truskawkowy. Każdego naleśnika dostaniesz z czym innym.
Bo naleśniki to moja słabość. Może, wiesz, z czegoś tam nie być, nie? Ale naleśniki to...
Każdy ma z nas coś innego. No ja mam, jak ktoś mówi naleśniki, to ja bym tam i 20 km zboczył z trasy, żeby...
To gwiazdki, gwiazdki w oczach ci się pojawiają.
No i dlatego jestem w Żerczycach, żeby po prostu popróbować i puszczam to w świat, Paulina.
Popróbować. Tak, i wstawiamy koniecznie tą licytację dla kociaków.
Tak.
Rozłączamy się i szykujemy pakiet.
Kochani, z pola wzięte.
Tak.
Z pola wzięte, żebyście polubili. To fajne rzeczy się dzieją. To jest coś takiego unikatowego. Warto to rekomendować. Ja tak czynię jako przewodnik, no bo kto ma tak polecać? Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy.